Kulturalna ELLE dzisiaj z festiwalu Big Book w Warszawie na Mokotowie. Naszym gościem jest Gaja Grzegorzewska oraz chmary komarów.
Tak, klepiemy się tutaj cały czas.
Powiedziałam to po to, żeby usprawiedliwić ten ruch. Zacznę od tego, żeby cię zaskoczyć może, że najlepsze memy i filmiki o kotach są na twoim fejsie.
Jest.
<laughs>
Bardzo się cieszę. Dbam o odpowiedni content kotów na moim fejsie.
Ale to znajomi ci wrzucają, to jest niesamowite. Ja czasem nawet udostępniam jakieś memy wrzucone z twojego fejsa o kotach.
Tak, no wiedzą znajomi, że lubię koty, więc wrzucają takie rzeczy, wyszukują różne smaczki. Zawsze jak mam na przykład urodziny, to też dostaję chmarę kotów.
A ile masz kotów?
Właśnie jednego tylko, Franca, który po prostu nie trawi innych kotów, więc próbowaliśmy z innymi kotami, ale chciał zamordować.
Mhm. Mhm. Mhm.
Więc niestety mam tylko jednego.
No to mordercze instynkty u autorki kryminałów, wydaje mi się, że to wszystko jest na miejscu.
Nie, to były sceny naprawdę jak z horroru, bo krew była wszędzie i mocz, i kocie futro.
Aha.
Koty walczyły nie tak, żeby sobie powalczyć, tylko po prostu na śmierć i życie to były walki.
Mhm. Mhm. Przeszkadza ci to w pracy?
No na pewno jak muszę rozdzielać koty, a potem mam ręce podrapane do krwi, to trochę przeszkadza. Ale jest inspirujące też.
No właśnie, właśnie. Te twoje kryminały są, powiedziałabym, tak bezlitosne jak twój kot.
O, dzięki. Nie słyszałam takiego komplementu jeszcze.
Przed chwilą brałaś udział w dyskusji Skok w bok, bo Skok w bok to w ogóle jest temat, motyw przewodni tegorocznej edycji Big Book Festiwalu. Grzeszne przyjemności czytania. Czyli powiedz, jakie są takie najbardziej nietypowe miejsca, w jakich czytałaś albo w jakich pisałaś?
O Boże, teraz mnie zaskoczyłaś, bo usiłuję sobie przypomnieć.
Koty to nie zaskoczenie, ale pisanie i czytanie tak.
Tak, no bo ja zwykle czytam w takim najbardziej typowym miejscu, czyli łóżko. Znaczy przynajmniej dla mnie to jest typowe miejsce, żeby się tak wygodnie rozłożyć i do tego biorę sobie na przykład taki do łuskania słonecznik.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mój chłopak tego nienawidzi, bo jest wszędzie pełno tych łupin potem, więc jemu bardzo nie odpowiada to czytanie w łóżku. No więc to jest bardzo typowe miejsce. Pociąg jest również typowym miejscem.
Mhm.
Teraz na przykład jadąc do Warszawy czytałam książkę w pociągu, ale tylko chwilę, bo musiałam odpowiedzieć na maile.
Mhm.
No, mam też kilka książek i czasopism w kibelku, nie będę ukrywać.
Mm. <laughs>
Właśnie opowiadałam tutaj, że swego czasu umieściłam tam Finneganów Trend Joyce'a, bo pomyślałam, że jeśli nie tam, to nigdzie tego nie przeczytam. Jeśli tam będzie tylko ta jedna książka, to może mi się uda.
I udało się?
Nie, zamieniłam na Ulyssesa. Pomyślałam, że to będzie warto przeczytać w końcu Ulyssesa, ale jeden z kolegów na imprezie znalazł tę książkę w kibelku i był oburzony i zabrał ją stamtąd.
Mhm.
Więc teraz są tam tylko czasopisma wnętrzarskie.
Uratował.
ELLE też jest.
Dziękujemy.
<laughs>
Poprosimy, żebyśmy może się mogli przenieść z toalety do salonu
Możecie to wyciąć potem. Czasami tak, czasami ciekawy jest artykuł, to czasopismo jest przenoszone na dalsze, na salony.
<laughs> na dalsze czytanie. A co czytasz w literaturze właśnie? To mnie ciekawi. Czy mówisz o Joyce'ie? Mhm.
Daleko nie zaszłam z tym Joyce'em w publikacji.
Mhm.
Ostatnio czytałam bardzo dużo rzeczy, które mi były potrzebne do książki, a jako że w mojej książce jest dużo nawiązań, intryga się opiera w znacznej mierze o Ziemię jałową <laughs> T.S. Eliota, to czytałam bardzo dużo tłumaczeń wszelakich T.S.
Aha. <laughs>
Eliota oraz opracowań i tego typu rzeczy.
Mhm. Intryga kryminalna opiera się o T.S.
Tak, chciałam, to był taki eksperyment literacki, czy da się to zrobić.
Eliota?
Okazało się, że jest to bardzo dobry materiał, bogaty w treści, które mogę sobie przeinterpretować.
Mhm. Mhm. A ja zawsze myślałam, że ty jesteś bardziej zahaczona w popkulturze, że jesteś trochę takim odpowiednikiem Tarantino w literaturze.
Ja jestem właśnie i tu, i tu. Chciałam sobie zrobić taki właśnie skok w bok w kierunku literatury wysokiej, że tak powiem, i poezji.
Mhm. Mhm.
Takich wycieczek jeszcze nie robiłam, więc jednymi z bohaterów mojego tego kryminału jest właśnie T.S. Eliot i Brodski.
Aha, no dobrze, a poza tym są to dobrze znani nam bohaterowie, czyli Julia i profesor.
Więc i profesor.
Powiedzmy, że są rodzeństwem przyrodnim i łączy ich wielka namiętność i miłość. Oraz również to, że jedno jest po stronie bardziej przestępczej, a drugie po stronie bardziej prawa.
Tak. Tak, ale jakby to się trochę przemieszało i z książki na książkę moja bohaterka przechodzi na tę ciemną stronę.
Miesza. Mhm. A bohater na jasną?
Nie, on cały czas pozostaje po ciemnej, chociaż odrobinkę może jedną nogą w kierunku tej jasnej strony, ale raczej obydwoje podążają taką mroczną aleją.
Hmm. Kiedyś w wywiadzie dla ELLE opowiadałaś mi, że kiedy piszesz, to tak bardzo wchodzisz w skórę swoich bohaterów, trochę jak aktorzy, przygotowując się do roli. Kim ostatnio byłaś?
Ostatnio pisałam książkę zupełnie dla mnie nietypową, bo była to książka o zabytkach i o duchach napisana dla Małopolskiego Instytutu Kultury. I były to takie opowieści o dziadku, który potrafi przenosić się w czasie i o wnuczętach, bliźniakach, znowu rodzeństwo, ale zupełnie inne. I oni mieli właśnie różne przygody i ocierali się o momenty historyczne związane z Małopolską.
Czyli dzieci?
Tak, i to były dzieci, więc moja przyjaciółka ma bliźniaki, więc obserwowałam też te bliźniaki i próbowałam się wcielić właśnie w nich i w dziadka, więc to dosyć nietypowe były te postaci.
Dzieci? Mhm. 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 Czyli trochę, tak? A, okej. Skrajne dwie strony osi czasowej. A jeszcze wracając do tematu skoku w bok, mieszkasz w Krakowie. Dla mnie jesteś jedną z takich pisarek właśnie bardziej czujących i rozumiejących popkulturę w Polsce, bawiących się nią dobrze. Czy Kraków nie jest trochę z boku
Ale z boku czego?
Polski czy mainstreamu?
Na pewno jest.
Mhm.
No mówi się, że jest Warszawa, a potem długo, długo nic w Polsce, że Warszawa zostawiła w tyle bardzo inne miasta.
Mhm.
No a Kraków zawsze był trochę inny i taki jeszcze dumny z tej inności
Mhm.
i z tej takiej mentalności często małomiasteczkowej, właśnie takiej bardzo zamkniętej, w zamkniętym środowisku, wśród ludzi, którzy znają się od pokoleń, wiedzą, gdzie mieszkali czyiś dziadkowie, pradziadowie.
I to u ciebie też tak jest? Jesteś z takiej rodziny? To jest taka...
No jestem tak od pokoleń z Krakowa, więc jakby całe miasto jest upstrzone miejscami, które dla mnie coś znaczą albo znaczyły dla moich przodków.
Okej. Mhm. W swoich powieściach jesteś trochę okrutna dla Krakowa. On tam jest takim mrocznym miastem, ciemnym.
Bo też jest takim miastem, jak każde miasto ma wiele oblicz i dla autorki kryminałów najciekawsze jest oczywiście to mroczne, więc to najbardziej wykorzystuję.
Mhm. Mhm. Mhm.
Oczywiście ja to bardzo demonizuję, nie jest aż tak strasznie, bo już słyszałam, że kalam swoje gniazdo i że...
Od kogo? Kto takie rzeczy...
A już nie pamiętam, gdzie to było, ale i od kogo to słyszałam, ale były takie opinie, że nikt nie przyjedzie do Krakowa po przeczytaniu takiej książki, ale myślę, że na brak turystów nie mamy co narzekać.
<laughs> Aha. Aha. No nie.
Mamy ich całkiem sporo, nie przestraszyli się.
Mhm. Bierzesz udział jeszcze w takiej ciekawej rzeczy. W Polsce mało się tego robi. Być może to w ogóle będzie pierwszy taki projekt tego typu. 4 polskie reżyserki, czyli robią z 4 polskimi pisarkami antologię tak zwaną, czyli zamknięty zestaw opowieści. Pisarki piszą historię, jak rozumiem, reżyserki reżyserują. Ty jesteś w parze...
Też przenikają się te role. Jestem w parze z Olgą Chajdas i I u nas to mniej więcej jest, może ja trochę więcej piszę <laughs> jako pisarka, ale wspólnie ustalamy motywy i fabułę tej naszej opowieści, konstruujemy wspólnie historię.
Mhm. Aha. Czyli historię konstruujecie wspólnie. Mhm. Mhm. I co to będzie za historia?
Właśnie nie mogę za dużo zdradzić, ale jest to historia bardzo brutalna i pełna przemocy.
Chociaż trochę.
Tutaj świetnie się dogadałyśmy, że obie chcemy zrobić właśnie taką historię. I na początku w naszych głowach pojawiła się postać taksówkarki. I tylko tyle powiem, bo to w ogóle potem ewoluowało w takim zupełnie innym, może nie zupełnie, ale w innym kierunku.
Aha. Mhm.
W każdym razie bardzo się cieszę na ten projekt i ekscytuję się tą naszą historią, bo zawsze chciałam coś takiego zrobić.
To się będzie nazywało Erotica 2022.
2022.
Czyli mam nadzieję, że do tego roku zobaczymy te filmy.
No ja też mam nadzieję.
Ale erotika, a ty mówisz o zemście i o jakichś krwawych historiach.
Ale tam będzie też trochę golizny i trochę różnego rodzaju scen erotycznych. Opowieści są cztery i są tam, i one są lekko ze sobą połączone. Ciężko mi jest mówić w ogóle o tym projekcie, bo nie wiem, ile mogę powiedzieć, ile się zmieni i
Mhm. A historie są gotowe, tak?
że
Teraz ruszacie po finansowanie.
historie są rozpisane. Jeszcze jest wszystko na etapie wprowadzania poprawek i kolejnych korekt.
Mhm. Mhm.
Nie wiem, na jakim etapie są inne historie, ja mogę tylko powiedzieć, na jakim etapie są nasze, znaczy jest nasza.
Mhm. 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 Bardzo kobieca sytuacja i też zmieniająca układ sił trochę, prawda? Czyli że o takich brutalnych i mocnych rzeczach mogą opowiadać nie tylko mężczyźni. Czego ty jesteś dowodem ze swoimi książkami?
Tak, to było zawsze moją ambicją, żeby opowiadać o takich rzeczach.
Gaja Grzegorzewska, w oczekiwaniu na jej kolejny tom powieści, w oczekiwaniu na film, który współtworzy. No i zawsze w oczekiwaniu na ciebie. Bardzo ci gratuluję i kibicuję.
Ojej, dziękuję. Jak mi miło.